Hej, siemanko, z tej strony Kacper i to jest dzisiaj już trzeci odcinek z gry SIM Taxi. A więc zatrzymaliśmy się w ostatnim odcinku tutaj. Paliwa nie mamy, znaczy pełnego baku, ale bierzemy następnego klienta. Tutaj nawrócimy. Wiem, że grafika nie jest jakaś fajna, no ale trudno. Już kończy nam się paliwo. Dobra, weźmiemy go na krechę. Chociaż paliwa nam brak i nie sądzę, że się to nam uda. A jednak się udało. Jak widzicie, paliwa jest już tylko. Teraz jedziemy zatankować go. Bardzo mało, ale zmniejszymy się jeździło. A więc teraz zasejwujemy chyba swój świat, no bo już jest pora. Więc klikamy pauza, save games. Tutaj tak mam, zmienimy. Który to już odcinek? Trzeci. I tutaj trzeba powtórzyć. I odc trzeci. I już jest nasz świat. Tutaj proszę bardzo, strzałka i jedziemy do góry. Skróty, no bo jakby inaczej. Już 44 zł i się udało. Dobra, o kurde. O kurde, jeszcze raz, jeszcze raz. Już prawie auta nie mamy, ale kij tam. Od czegoś są save'y. I zaś nie sprawdziłem. O, widzicie? Właśnie jak mówiłem w pierwszym odcinku, to jest ta naprawa. Wjechałem i mam tyle. Aha, to ja mam jeszcze tego pasażera. Przepraszam, ziomeczki, ale się zagadałem. Więc tutaj zbieramy to. I tym właśnie zakończamy nasz odcinek, więc zapraszam do subskrypcji i do lajkowania. Nie zapomnij dać komentarza pod filmem. Cześć!